Co to? Coś ty za jeden.
Nie krzycz.
Kim jesteś?
O, kotku, mówiłeś coś do mnie?
Wow, czekaj. Czekaj, czekaj.
Co? Co się tu dzieje?
E, no, no, no więc... Karen, ja, ja, ja nie wiem, nie, nie mam pojęcia, ja...
Jestem jego kochanką.
Co? Hej, e, nie.
Kochanką? Tak. Kiedy przyszłaś, kazał mi się schować pod łóżkiem.
E,
Wybacz, nie wiedziałam, że jest żonaty.
to kłamstwo. O, o, ona kłamie. W, w, wcale tak nie było. I hej, hej, o, ochryj się tym już.
O rany, jak mogłeś mi to zrobić? To, to nasz miesiąc miodowy.
Pierwszy raz w życiu widzę ją na oczy. I w ogóle się nie znamy, przysięgam. Dobra, a jak mam na imię?
Billy.
O.
Boże, nie do wiary! Boże, nie do wiary!
Ale skąd? E, e. O, no weź. Widzisz, tu jest moje imię. Naprawdę nie znam tej dziewczyny. Przeszła na nasz balkon z sąsiedniego pokoju. Daj spokój, to jakieś głupie żarty.
Przestań! Tylko pogarszasz sytuację!
Czekaj, udowodnię ci.
E, hej, co ty wyprawiasz?
Dalej, dalej idziemy. Udowodnię ci.
Nie dotykaj mnie!
To jakiś cholerny żart. Otwórz te drzwi.
Nie mogę.
Otwórz ten cholerny pokój!
Otworzę pokój, jeśli go sobie wynajmiesz.
Daj mi ten klucz. Natychmiast.
Może w takim razie sam go poszukaj. Przecież to lubisz.
O, przestań.
Ale dlaczego? Dlaczego mi to zrobiłeś?
Do reszty zwariowałeś?
Chodźmy.
Zostaw mnie!
Sama zobacz. Nic z tego nie rozumiem.
Skarbie, naprawdę nie wiem, po co on urządza tę całą szopkę.
Może przeszła z innego pokoju.
Jezu, Billy, nie jestem Spidermanem. To skrajny pokój. Po prostu się przyznaj. Powiedz swojej żonie, że ją zdradzasz.
Nie, to nieprawda.
Nie mogę!
No i proszę, nieźle ją wkurzyłeś.
Karen! Karen, proszę, pozwól mi wyjaśnić. Ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje.
O, czego nie wiesz? Zgubiłeś się we własnych kłamstwach?
Nie okłamałem cię! Przysięgam, udowodnię ci to!
Znajdź dobrego prawnika, bo zamierzam odebrać ci wszystko, co masz. Wszystko!
Kochanie, uwierz mi. Ona chce mnie wrobić.
Ta jasne! Jesteś niewinny i nie zrobiłeś nic złego. Czysty jak łza, jak zwykle. Co jest z tymi drzwiami?
Daj, ja spróbuję.
Lepiej zadzwonię na recepcję.
Tak. Chcę rozmawiać z menedżerem. siedemset dwanaście. A kochanie, o...
Ups.
O... Ja, jak to zrobiłeś? Tą kartą można otworzyć wszystkie pokoje?
Nie. Tylko ten wynajęty.
Skarbie, ja... Wszystko ci wyjaśnię, to nie tak, jak myślisz. Ja tylko...
Czyli to wszystko to jest twoja sprawka? Myślałaś, że dziewczyna udająca moją kochankę pomoże ci wyciągnąć ode mnie kasę?
Nie, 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 źle to odebrałeś. Ja...
Chcesz rozwodu? Zamierzasz mnie pozwać? Wiesz, co ci powiem? Nie ma sprawy. Widzimy się w sądzie. Oczywiście, kiedy już stąd wyjdziesz.
Co masz na myśli? A! A! Co ty wyprawiasz? Przestań! Nie! Billy, otwórz te drzwi! Kochanie, proszę, nie rób mi tego! Billy! Nie! Otwieraj natychmiast, Billy, skarbie, proszę, nie rób mi tego! Otwieraj drzwi! Billy, otwieraj drzwi! Proszę, kochanie! Nie zostawiaj mnie tu! Billy, wracaj! Nie możesz mi tego zrobić! Otwieraj!
O, o nie.
Nie! Co to?